Must be really on my side Got the baddest bitches by my side Cash make the pussy come alive Everybody know I said goodbye Better stick a bitch like it's a crime All my niggas come from doing time They hands in the air with just a vibe Jest bardzo no superowa jest... niedziela. Ogólnie no, chciałbym tej. pozdrowić mamę. No i, za to, za to, za I... Mamę i rodziców. całą moją ekipę. I bawimy się bardzo super. Co tu się dzisiaj dzieje, powiesz nam? Ja nie ja mam dość tego wszystkiego, chłopie. Ale powiedz nam, tu ludzi dużo, miały być jakieś rybki, jeziorka, a tu no, nie ma nic! Nie ma, jest nie dupa, no co ci poradzę, no, jezioro ukradli, rybek nie ma, wszystko wyłowili. Nie ma! Raz, dwa, dwadzieścia jeden I dwadzieścia dwa.